Jakie jest twoje ulubione zwierzę, niedźwiedź? <laughs>
Annie bądź Anka. Ja zwykłem mówić Anka, więc tego się trzymajmy w dzisiejszym materiale. Czyli ognista dziewczynka z misiowym towarzyszem Tibbersem, będąca jedną z najmłodszych postaci w League of Legends. Najmłodszych oczywiście pod kątem wieku, gdyż jeżeli weźmiemy pod lupę jej staż w grze, tutaj jest jedną z pierwszych postaci, jakie na polach sprawiedliwości walczyły. Jak jest silna? Dlaczego młoda dziewczynka pałęta się po pełnym niebezpieczeństw Noxusie? Czy co stało się z jej rodzicami? O tym w dzisiejszym materiale, kim jest Anka w uniwersum League of Legends. Materiał chciałbym zadedykować Grimowi, dzięki Michał za wspieranie kanału, sukcesów Ci życzę, a no i hej Suchatronik, co by tradycji się stało zadość, no bo tam gdzie Grim, tam i Suchatronik. W zasadzie to historia bohaterki jest wizualnie przedstawiona w jednym z dłuższych ligolegendowych cinematików pod tytułem Annie Origins, który dokładnie po to powstał, żeby przedstawić jej lore, choć jeżeli nigdy nie mieliście styczności z fabułą Anki, będzie on świetną podporą pod dzisiejszy materiał i też nie wszystko z niego jest tak pięknie zrozumiałe, jeżeli ktoś nie czytał biografii na przykład. Historia bohaterki opowiada czasy jeszcze nie Swaina, a poprzedniego wielkiego generała Noxusu, czyli Borama Darkwilla. Nie będę tutaj opowiadał jego całego lore, ale w tamtym czasie były to jego ostatnie momenty zwierzchnictwa nad Noxusem, gdzie panicznie podejmował niezrozumiałe decyzje, próbował znaleźć coś, co przedłuży jego życie, po prostu jego działania były nieracjonalne. Dlatego ojciec Anki, Gregory wraz z żoną Amolin stwierdzili, że nie mają zamiaru uczestniczyć w tym życiu Noxusu za starego i paranoicznego Darkwilla i opuścili stolicę umownie przyjętą z nazwy jako Noxus Prime. Warto wspomnieć, że żona Gregoriego, Amolin, była wiedźmą, skąd można się dopatrywać źródła mocy ich córki. Udali się na daleką noksjańską północ, za żelazne szczyty i przed nadejściem zimy i narodzinami Anki udało im się postawić dom. Tutaj Amolin usłyszała opowieści od osadników o cienistych niedźwiedziach, które w zasadzie w starej wersji kanonu, ale tej pierwotnej pierwotnej, jeszcze z alfy praktycznie, odpowiadały za moc Tibbersa. I tutaj rozpoczęła tworzenie misia, który stał się nie tylko ikoną Anki, ale myślę, że takim dość charakterystycznym elementem całego League of Legends. A przynajmniej w tamtym czasie. Chwilę przed rozpoczęciem porodu Amolin skończyła tworzyć Tibbersa i urodziła Ankę.
Niestety od tego momentu, czytaj prawie całe życie młodej bohaterki jest jedną wielką, smutną historią. Gdy jeszcze była niemowlęciem, zachorowała wraz z ojcem, ten jednak miał o wiele mniej znaczące objawy. Anka z kolei była tak rozpalona, że matka nie mogła jej utrzymać w ramionach. Dlatego Amolin postanowiła przynieść lodowatą wodę z pobliskiej rzeki. Niestety nie mamy zielonego pojęcia, co się z nią stało. Nad ranem Gregory, nadal osłabiony, wstał, zobaczył praktycznie całkowitą zdrową Ankę, lecz po jego żonie nie było w ogóle śladu. Swojego czasu krążyły na ten temat różne teorie. Najpopularniejsza dotyczyła tego, że Amolin w drodze po wodę utonęła w tej samej rzece, w której zginęła Daisy, czy bardziej w której odpłynęła Daisy, czyli przybrana siostra bohaterki, do której przejdziemy za momencik. Słyszałem również na tyle odjechane teorie, że jako wiedźma związała swoją esencję z Tibbersem, zabierając chorobę z Annie, ale nigdy, nigdzie i nikt tego nie potwierdził. Była to po prostu jedna z fanowskich teorii. Anka jako młode i niewinne dziecko niestety wierzyła, bo takie są realia, że jej matka kiedyś wróci. Niestety tak się nigdy nie stało. Tak Tibbers stał się nieodłącznym kompanem dziewczynki. Choć był tylko misiem, była to jedyna rzecz, która łączyła ją z matką i trzymała się jej kurczowo. Przez kolejne lata Gregory samotnie wychowywał córkę, lecz gdy zaczęli napływać nowi osadnicy, poznał on tam Lianę, z którą zdecydował się rozpocząć nowe życie. I nowa towarzyszka Gregoriego miała córkę imieniem właśnie Daisy. Można było również zakładać, że dziewczynki się dogadają, gdyż były mniej więcej w podobnym wieku, lecz niestety Anka jako oczko w głowie taty była dość rozpieszczonym dzieckiem. Również jej charakter utrwalił się tym, że dziewczynka była obwiniana za rozpoczynanie wszystkich konfliktów między niebiologicznymi siostrami. Była po prostu tą najgorszą, choć Gregory starał się być mediatorem w tej sprawie. Choć sama biografia Anki nie mówi nam o tym wprost, tak cinematic o bohaterce w znaczącym stopniu ten temat rozszerza. O co chodzi? Chodzi o tragedię, która praktycznie spowodowała upadek tej rodziny. Pewnego dnia dziewczynki poszły bawić się nad porwistą rzekę, gdzie Daisy poślizgnęła się i finalnie zabrał ją nurt, a Tibbers tamtego dnia stracił jeden ze swoich guzików. Choć są teorie, że przybrana siostra Anki to Daisy, czyli stokrotka z gry będąca kompanką Iverna, tak nigdy nie zostało to potwierdzone. Zbieżność imion wiele tutaj nie znaczy, choć stuprocentowo nie wiemy, czy Daisy utonęła, a wiemy, że Ivern mimo wszystko sporo podróżował, tak mimo wszystko ja bym się nieco wstrzymał w tym temacie i teoretyzowaniu.
Wracając, Liana oczywiście obwiniała Ankę za to, co się stało, za stratę córki. W gniewie wzięła Tibbersa i chciała go rozpruć, a przerażona tym bohaterka dała upust swojej niekontrolowanej mocy. Jej dom spłonął, a rodzice zginęli. W zasadzie tutaj historia Anki się kończy. Bohaterka jest postacią, która nie ma jakiegoś wielkiego celu, ale trzeba pamiętać, że jest dziewczynką, której wiek nie jest nawet wyrażany w dwucyfrowej liczbie. Z tego co wiemy, bohaterka aktualnie błąka się po noksjańskich lasach, czasem wykorzystując swój wygląd, swój słodki wygląd, aby zostać przygarniętą przez jakichś osadników. Tak otrzymuje nowe ubrania czy ciepły posiłek. Choć Noxus wydaje się być jednym z najniebezpieczniejszych regionów do życia w świecie League of Legends, tak broniona przez Tibbersa Anka może raczej czuć się spokojnie. Anka jest kolejną, można powiedzieć, dość wyizolowaną postacią, a jej lore jest wręcz hermetycznie zamknięte, gdyż nie ma ona relacji z żadną postacią z League of Legends i żadnej nawet nie spotkała. Oczywiście w starym cinematiku widziała chociażby Garena czy Tryndamera, ale ten cinematic już od wielu lat jest niekanoniczny. I choć lata lecą, historia Anki w praktycznie żaden sposób nie jest rozwijana. Znaczy się, mamy jeden przypadek, gdzie została zaczepiona przez łowców nagród, którzy zobaczyli wielki worek pełen noksjańskich pieniędzy i chcieli się z nim, powiedzmy no, zaprzyjaźnić, co się oczywiście finalnie nie udało. Opowiadając skrótowo, było tak, że Anka dotarła do pewnej karczmy, gdzie poprosiła o szklankę mleka, a gdy miała za nią zapłacić, z worka wyleciało kilka złotych monet. Łowcy nagród, mając takie dolary w oczach jak w kreskówkach, już widzieli interes w oddaniu dziewczynki rodzicom, którzy na pewno szukają swojej zaginionej córki. Anka odpowiedziała, że nie żyją, więc za nią po prostu nie tęsknią. Łowca nagród orzekł, że to jest jednak dość duża sakiewka jak na tak małą dziewczynkę. Na co Anka odpowiedziała, że znalazł ją Tibbers. Wcześniej należała do mężczyzny próbującego zatrzymać Ankę na drodze, przez co Tibbers musiał wkroczyć i obronić swoją bohaterkę. Bo oczywiście ludzie w karczmie nie uwierzyli i zaczęli się po prostu śmiać. Wtedy łowca nagród złapał Tibbersa, Anka oburzyła się, krzycząc, że miś nie lubi, jak się go ciągnie. Tak oto moc Anki ożywiła misia w szale, który urósł i można powiedzieć uratował Ankę. Po incydencie po prostu wyszła, a karczma, której konstrukcja została bardzo mocno naruszona, zawaliła się. Tutaj możemy powiedzieć, że historia Anki rzeczywiście się kończy.
Lecz chciałbym nadmienić jedną ważną rzecz. Otóż wiele osób siedzących głębiej w lore League of Legends uznaje Ankę za dość słabą postać, oczywiście nie w grze, bo ta no to zależy oczywiście od skilla jak z każdą postacią, a pod względem siły w lore, z czym ja się nie do końca zgadzam. Oczywiście jest oparte to faktem, że Anka nie do końca rozumie swoją moc, nie kontroluje jej i ta objawia się tylko w momentach wielkiego zagrożenia czy emocji. I jest to rzeczywiście prawda, choć patrząc na to, co już potrafi zrobić dziewięcioletnia bohaterka, myślę, że ja bym osobiście nie uplasował jej gdzieś wśród tych najsłabszych postaci w League of Legends. Jeżeli jest chociażby jej zimno, to nieświadomie otula się ciepłem, które poniekąd jest prezentowane na jej umiejętności w grze pod klawiszem W. Tibbers stał się również pewnego rodzaju przekaźnikiem jej mocy, choć akurat w starolorowym cinematiku Anka pokazywała również inne przejawy mocy. Również na koniec tego materiału, gdyż Anka, tak jak mówiłem, jest dość hermetyczną postacią i nie za dużo się z nią dzieje, chciałbym wspomnieć o takiej ciekawostce raczej dla tych największych lorowych świrów. Otóż również rozróżnianie Anki pod kątem siły w starym i nowym kanonie jest rzeczą dość problematyczną. Mi się wydaje, że w starym kanonie była jednak troszeczkę silniejsza. Z prostej przyczyny. Jej moc wydawała się wtedy bardziej ukierunkowana. Otóż kiedyś w tym pierwotnym lore, które miało bardzo dużo absurdów i takich rzeczy typu, no wiem, że mówię to po raz któryś, ale że Lee Sin stracił wzrok, bo wzrok go zawiódł. To jest najlepszy cytat starolorowy, jaki w ogóle istnieje. Pamiętacie, jak wspominałem, że matka Anki, Amolin, była mocno zainteresowana opowieściami o widmowych misiach? Tak Tibbers w starym kanonie rzeczywiście takim czymś był. Był cienistym stworem, którego w zasadzie Anka ujarzmiła. Dziś natomiast Tibbers jest takim potężnym beneficjentem i poniekąd przekaźnikiem ogromnej mocy bohaterki. Ogromnej, aczkolwiek niekontrolowanej. Dziękuję wam pięknie za obejrzenie i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.